Hello ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Stray. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Więc tak, lecimy. Dobra, no wiem, bo on dowiedział się, że jest chyba człowiekiem, nie? Chce się z kimś spotkać, poznać czy coś? Ale nie mogę. Gdzie mam iść? Tutaj? A to drzewo? O, no wejdź tutaj. O, jest. Hop, gdzieś tutaj. Fioletowa roślina. Nie mogę jej zdobyć, bo ten nasz robocik coś sobie przypomniał i no. Bez człowiekiem był, znaczy i nie chcę gadać, więc no. Tutaj coś może będzie? Tam chyba mówił, że na samą górę mamy wejść, nie? Czy coś tego typu? No dobra, no to idziemy na samą górę, no. Najzwyczajniej. Tędy? No git, mogę tędy. O, ale zeskoczył, co jest? Dobra, jest. O, już. O czym jeszcze zapomniałem? Nie wiem, ale już chodź. Musiałem mieć rodziców, jakiś przyjaciół, coś... Nie wiem, ale na pewno chcę zejść na dół, zebrać i pogadać z kimś, bo nie wiem, może coś nam pomogą albo coś. Aha. No, jesteś już w robocie. Halo? B12? B12, no dawaj. Chodź, a nie. O, czemu on zeskoczył? Masz iść do góry, a nie skakać. Tutaj nie ma schodów, więc... Znaczy tych, no, stopni, więc chyba tędy musimy. To jest wejście jakieś. Co już? To jest Baltazar chyba? Hej, nie wiesz, nie, że nie należy w medytacji. Mój dog są ci na... Aha.
W Śródmieście. Clementine jest gdzieś w Śródmieście, ale gdzie jest... O, tam jest adres. Musisz... Aha, czyli muszę iść na samą górę, ale chyba już działasz B12. Prawda? No, wiele zapomniałeś. Nie no, nie chcę na razie tutaj. Chcę porozmawiać i zdobyć ten kwiatek, czy co to tam było. Oto tutaj. Może nie wiem, może coś będą chcieli, a ja to może mam. Tylko że nic nie mam, no i co mnie to? O. No i git. Dobra, najpierw chyba z nimi. A... Co jest? Mogę gdzieś tu wejść? No, tutaj mogę. Aha. Aha. Kojący szum śmieci, git. Aleksander, a tutaj kocie, no co typie, no wystraszyłem go i nie chce ze mną teraz pogadać. Sorry. Mogę zejść tu na dół? O, mogę. Coś jest? Wow, co jest? Gdzie ja? Jak ja mam później wrócić? Nie wiem. Ale tu jest kolejne drzewko w ogóle. Więc może coś... Czerwona roślina, git. Mam różową i czerwoną już. A jak teraz się dostać na górę? A, schodki tu są. Dobra, git. Dobra. Hop. Może to nam się później przyda. Nie wiem, no aha, i teraz nie mogę z żadnym z nich pogadać. Słabo. Ich wystraszyłem. Ma wielką artystką. Aha. <laughs> Ona mówi, że lubi zapach tego, ale nie czuję niczego. Śmieciowy brąz? No dobra. Jak tworzysz taki nowy kolor, śmieciowy brąz. W ogóle fajna nazwa na kolor, nie? Elektryczne zurki? Co? Elektryczne zurki? O, tu ktoś jeszcze. Czemu on ma radio? Och, witaj, od dawna nie... wyjątkiem. Aha, czyli tutaj zurki do nich przychodzą, co nie mają chyba za bezpiecznie, muszę przyznać. Jak dorosnę, chcę być zupełnie jak ciocia Clementine. Tak ale dorośli zabronili im opuszczać mrowioski. Wcale się nie dziwię trochę.
Jakieś roślinki? Czy coś jeszcze gdzieś? Nie widzę, ale no. O, mogę spać. Aha, dobra. Nie chcę spać. Chcę iść gdzieś, nie wiem. Aha. Czyli ja tu bez sensu przyszedłem. Fajnie mi wiedzieć, bo co jest? Co jest? Jakie skróty w ogóle? Na drugi... A nie, to jest Aleksander chyba. Aha. Tutaj trzeba było zrobić parkura. Na górze wioski, ale jak się dostać na górę wioski? Tędy? Co? Tu ktoś będzie jeszcze? Nie wiem, przejdźmy sobie. Bo nie wiem, co z tymi kwiatami. Tu coś jeszcze jest na tym piętrze. O. To jedzenie jest naprawdę paskudne. Aha. No nie, nie chcę znowu. A nie, no ta, to jest ten. Dobra. Niko. Mogę wejść tam do niego? Coś tu jest? Czy coś? Mogę to? Aha, podrapać pewnie. A nic się nie dzieje za bardzo. Nic nie widzę. Jakbym mógł coś wziąć. Ale no dobra, chyba nikogo więcej nie ma. Najmniej tak mi się zdaje. Że nikogo więcej tu nie było. Ale no dobra, może. Najgorzej jak kogoś ominąłem. No jak wejść wyżej? Aha, to jest drabina. No dobra. Ty, no nie, nie na dół. Ja chcę do góry iść teraz. Aha, nie mogę wejść. A, dobra. Strzałka jest. No. O. Jak się masz, wiesz, że... Mam ogromną kolekcję. Szukam żółtej. Ej, nie mamy tylko żółtej. Nie mamy tylko żółtej. Nie mamy żółtej roślinki. Ale nie wiem, zobaczymy, czy będzie gdzieś drzewko żółtej roślinki. Może gdzieś będzie. Nie widzę jej za bardzo. O, tu jest! O, dobra, widzę. Tylko musiałbym tam jakoś wskoczyć. Na górę muszę iść. O, prawie spadłem. Zleciałbym. Ja bym tam musiał jakoś zejść, ale... Jak? Nie wiem za bardzo jak. Tędy może jakoś i tutaj jakieś zejście? Tędy może. O nie, za nisko. O, bo tu jest... O, dobra. Mamy wszystkie roślinki, co jest? Git.
No i dobra, mamy zadanie skończone. Dobra, tędy, zapominam. Dobra, przynajmniej skończyliśmy chociaż to. No mam żółtą. Dać się bardzo... O! Dostałem odznakę. Po co mi jest ta odznaka? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Co? Co tutaj jeszcze ktoś? No trzeba was dużo rzeczy. No dobra, to nie wiem, chyba ja pójdę poszukać czy coś jak będzie, nie? Na samą górę wioski, dobra. No tylko, że chyba nie da się wyżej, nie? Nie mogę. O, tędy. O, dobra. Dobra, git, git. Gdzie jeszcze? Ale co jest? Po co mi jest odznaka jakaś? Nie wiem. Gdzie ja mam ją w przedmiotach, czy ja... No, dobra. A nie, no <laughs> mam ją tak o. Tak o ją sobie mam. Dobra, w ogóle żadnych wspomnień nie mogę znaleźć. To jest dziwne. Już chyba były w slumsach i tam w takich terenach. Tutaj nie wiem, czy będzie. Ale mam nadzieję, że będzie jeszcze jakieś wspomnienie. Dużo wspomnień. Dobra. Dobra, ale słabo, że defluxor się nam zepsuł w ogóle. Ale oby tutaj nie było tych zurków, bo nie wiem, co ja zrobię. Stare metro jakieś. Dobra. Zupełnie zapomniałem. Aha, czyli to jest kolejne chyba wspomnienie. No tak, kolejne wspomnienie. To było tak dawno temu, git. Jak jest na zewnątrz. Co się stało z wszystkimi, nie wiem. No zurki ich zjadły. Dobra, git. No i aha, zdobyliśmy 4, dwa te główne wspomnienia, a nie znaleźliśmy zwykłych tych. Tutaj coś jest, o, tu ktoś jest. O, kolejne wspomnienie. Nie wiem, co się dzieje. O nie! Chyba się przestraszyła. Książki. Tak wiele tu książek. Rozpoznaję niektóre z tytułów.
Aha, no git. O. Wow, jakieś drony, co się dzieje? Przetłumacz. Poszukiwana Clementine. Aha, dobra. To niebezpieczne. O, Neko. Ta firma, która zrobiła Zurki. Aha, dobra. Ukrywa się w rezydencji. Tu coś jest? Nie wiem. Mogę tu powskakiwać, ale niczego nie widzę, żeby tu coś było potrzebnego za bardzo w historii albo czegoś. Tu co to jest? O, jakiś znaczek. Przetłumacz, znak zapytania. Aha, dobra. Czyli mamy się trzymać od tego obszaru z daleka. No to ja tu sobie wchodzę. No i co? Nie, nie zrobicie mi nic, jestem kotem. Śródmiasto, dobra, git. Chyba musimy każdemu, kogo spotkamy, dać to zdjęcie. Przemyśl to. Nie wiem. No dobra, no mam zrobić z tym, co chcę. Ale nie wiem, po co mi jest to odznaka kwiatów, jakby po co mi to? To mi nic nie da. Chyba, nie wiem. A. O, chcę z nim. Ulica, piętro, numer drzwi. A jak to wygląda? Bo ja tak szczerze nie wiem. Aha. No chyba nie. Ja mam wiedzieć, to jest ulica, piętro i numer. Ja mam wiedzieć, gdy... No ulicę, piętro... No dobra. Nic mi nie podpowiadają. A ty kim jesteś? Blazer. Spadaj, aha. Fajnie, spadaj. Sam idź sobie.
Dobra. Wiki diabła. Jeśli nie wpuścił jej... Aha, wlazłem w kartony. O, tu ktoś jest. Aha. Albert. Fifi. Nie, nie znam Fifi. Żadnego. O! Przetłumacz. Ogłoszenie, jeśli mieszkam za windą. Bonobot. No dobra. Ten facet strasznie mnie dołuje, ale... Nie no, nie tego. Można powiedzieć, że był moim... Aha, śrubokręt w kolano, git. Dobra, idę w tą stronę, bo ominąłem mega dużo rzeczy. Co to zdjęcie? To jedna z tych... No ja też próbuję znaleźć drogę na zewnątrz i co? Ja no to... O, jakiś sklep z ciuchami. Ulicy, piętro i numer drzwi. Dobra, ale ja nie wiem, jak odróżnić ulicę. Po co mi jest kurtka? Aha. Dobra. O, tu ktoś... Nie mogę chyba wejść. I nie chcę wchodzić tam. No i co? Ale ja muszę pewnie mieć tą kurtkę. Ona pewnie będzie bardzo ważna. Przez niej nie przejdę gry teraz. Pewnie później miałem to zrobić. Wiem, że tak będzie. Ja tak zawsze robię. Aha. Ej, mogę? Nie mogę przejść. Słabo. Dobra, ja nie wiem. Ale mój dysk twardy... Aha, nie. No to go spytam. Na twoim miejscu. Aha. No tylko kogo ja mam się więcej pytać? Ich? Totalny luz. Aha, dobra, a teraz ty, kim ty jesteś? Mo. Pogwizduję git. Aha. My też cię widzimy, git. Potrzebuję wartownicy 3 kamery. Aha, czyli ja mam je rozwalić. Dobra, to ja muszę rozwalić, ale nie wiem, po co mi to będzie. O!
Mogę z wami pogadać o Clementine? Nie, nie mogę, dobra. Ja muszę te kamery im zniszczyć, ja nie wiem. Jak ja w ogóle mam to rozwalić? Wejść na to? Drugi raz? Aha, samo odpadło. No jedna z głowy. Jest druga, ale trzeciej nie widzę w ogóle. Trzeciej nie widzę kamery. Nigdzie jej nie ma. Na górze może gdzieś jest. Nie wiem, muszę na razie wejść i zobaczyć. O, tam jest. Odrosła ta kamera. Co jest? Czemu tu odrosła ta kamera? Jakby halo. Co się stało? Czy to... Ej, no, to jest... Aha, dobra. To nie jest chyba kamera, tylko <laughs> pozostałości. O, mogę się schować w pudełku, fajnie. Nie wiem po co, ale git. No ale gdzie jest ta trzecia kamera? Halo. Ja jej nigdzie nie widzę. No bo to wygląda, jak tam jeszcze jest ta kamera, ale nie ma jej. Chyba. Jak wejść na górę coś? Tutaj są schody jakieś. Tutaj myślę, że nie ma, ale... O, mieści się tutaj, czyli tu gdzieś, ale gdzie jest ta kamera ostatnia? O, widzę! Dobra, tam jest, a jak ja mam tam wskoczyć? Nie wiem. Dobra, zauważyłem. No i git. Ale jak? Zauważyłem to światło, bo tak bym nie wiedział, że ona tu jest w ogóle. Ale bym dalej tam kombinował, nie? Gdzieś ją znaleźć. No i git. No i idę po tą kasetę chyba. Nie pamiętam, co on tam chciał mi dać. Ale w ogóle Clementine gdzieś tam mieszka, więc git. No i mogą sobie tańczyć pięknie. No i daj teraz mi to kasetę. No ta, no i git. No i bardzo, bardzo dziękuję za wymiankę taką. Dobra, lecimy. Tylko gdzie będzie to, ten adres? Do drzwi czy coś? Tutaj coś jest. Nie wchodzić chyba. Dobra. Okej. Co? Gdzie ona będzie? Czy coś? O, scenka jakaś.
O, to jest chyba Clementine. Bynajmniej tak wygląda, no ta, że jesteś warto, nieważne kim jesteś, czego chcesz. Czekaj, więc nowym <laughs> rekrutem. Chodź ze mną. Dobra, idę już. O. Dobra. No i co? Aha. Robot w skórzanej kurtce i ze złotym łańcuszkiem, dobra. No to tak, no to znaleźliśmy Clementine i bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. No i co? To by było na tyle. Siema!